Chcę, żeby to nie było przedstawione jako, że, żebyśmy nie byli przedstawieni jako źli ludzie. Bo jesteśmy jeden dla drugiego, robi bardzo dużo. To, to, to nie jest tak, że jeden dla drugiego jest y, sobie wrogiem.
Tak myślisz?
Bo moja babka, która mnie wychowywała, przedawkowała palenie papierosów i dostała raka płuc.
Okej.
I umarła po prostu. Była tam w nie tym miejscu, co potrzeba i tak poszło jakoś.
Co?
Ojciec, ojciec miał chyba sześcioro dzieci i sobie chodził to tu, tam.
Okej. A i... Okej. Ale opuścił jakoś e, rodzinę wcześniej, tak?
No, powiedział mojej matce, że ja nie jestem jej, jej synem, a on sobie nie życzy, ona sobie nie, nie, nie mogę go jakoś do, do siebie przy, przyciągnąć i, i tak poszło.
Porzucił? Okej. Mhm. A jakieś...
Każdy z nas ma, każdy z nas ma jakąś inną historię. Nie, ja tutaj jaka... Jestem w Warszawie.
A właśnie planujesz coś?
W Warszawie, w Warszawie mieszkałem dwadzieścia lat temu.
Okej.
Tak y, troszkę na stałe bardziej.
Mhm, mhm, mhm.
No, teraz jestem tutaj tylko przejazdem. Ja jeżdżę po całej Polsce. Od Zakopanego do Mielna. I od Mielna do Zakopanego, czyli to jest cała Polska. No, no, córka już siedemnaście będzie miała teraz w maju.
Okej.
No a syn w tym. Yy, ten, luty, marzec. W marcu będzie miał jedenaście.
Mhm.
Pojechałem, kurwa, pochować ojca, kurwa, trzydziestego kurwa grudnia po, pochowałem ojca.
Wszędzie. Cała Polska.
Ojca widziałem tylko dziesięć razy w życiu, ale...
Mhm.
No, mój wujek właśnie teraz y, dogorywa. Dostał udaru, jest w stanie krytycznym.
No, tak
Widzę, jak idzie człowiek na przykład tak, bo bardzo dużo z nas z osobami z problemami alkoholowymi.
Mhm, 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 mhm. Okej. Okej.
Idzie i się trzęsie, nie?
Tak, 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 tak.
No. Ja, <laughs> ja jestem uzależniony od alkoholu od zawsze, nie?
Właśnie od zawsze, okej, okej, okej.
No. No, ale właśnie o to chodzi, żeby pomagać.
Ale pomagać, wy, wyciągać z tych uzależnień, tak jakby.
Pomagać każdemu. Nie wyciągać.
Nie?
Nie, to, to jest tak naprawdę, to nie jest wyciąganie, to jest po prostu dajesz komuś alkohol, żeby po prostu już go nie trzepało, już go już nie, nie telepało, już go nie tak.
Okej. Okej.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma ludzi, tak naprawdę, ej, nie ma ludzi tak naprawdę tutaj w Polsce, ten, ludzi, którzy, którzy przyszliby i powiedzieli, kurwa, ej, ja ci teraz pomogę.
Bo to jest takie po prostu silny. Mhm, mhm.
Nie. Nie, nie.
Nie ma.
<laughs> Nikt, nikt, nikt nie przyjdzie, kurwa, i nie powie tobie, przepraszam, że tak że przeklinam, ale nikt nie przyjdzie i nie powie tobie, ej,
No tak. No tak. Mhm.
teraz cię wyciągniemy z tego nałogu, teraz cię wyciągniemy z tego. Nie. Ale jak, jak, jak jest, jak, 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 jak trudno jest, jak trudno jest utrzymanie kontaktu.
Mhm.
Ej, przepraszam cię najmocniej, dałbyś mi zadzwonić na trzy sekundy do, do matki?
Aha. No tak. No tak. Okej. To tak to działa?
No i gdzie, no gdzie, ej, gdzie widzisz jakiś problem?
Okej. Okej, no tak. To można każde, każdego, każdy.
Do matki czy do córki?
No tak.
Ja pamiętam numer na, na, na pamięć.
No. Aha. Aha. No tak, to nie problem. No tak. Aha.
Przecież kurwa, chłopie, nie, nie ukradnę ci telefonu. Kurwa.
No tak.
Po co mi jest twój telefon?
No tak, tak, tak. No tak, tak.
Mi zależy na kontakcie z rodziną, a nie na kradzieży tobie telefonu.
No tak. No tak, tak.
No.
Wiesz, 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 co jest bardzo ważne w tym, w tym wszystkim?
Mhm.
Kultura osobista. Ustąp babci miejsce w autobusie.
Aha.
Zachowuj się przy, przyzwoicie, a będziesz, będziesz mądrzejszy.
Mhm.
Ja się dzięki temu
Aha.
Tak.
nauczyłem angielskiego na przykład, a, choć, a nie miałem ani jednej lekcji angielskiego, wiesz?
Mhm. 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 Aha.
Serio. Także to jest dobry, do, do, dobry motyw.
Jakby.
Nie wiem, ja to jestem w stanie na przykład Pomóc na przykład pani wnieść wózek z dziećmi po schodach, przeprowadzić babcię przez ulicę, y, ustąpić babci miejsca w autobusie.
Aha. Okej. Właśnie też
Ja się staram zwracać w społeczeństwie tym
takim dobrym
Tylko jak
te pieniądze.
czynem, tak?
Jasne, jasne, jasne.
Jakby zapracować sobie. Okej.
A nie, że ktoś mi da dobro, poda mi pomocną dłoń.
chciałbym, żeby ludzie mnie...
Mhm.
Ja może nie mogę komuś, a czasami też bezdomnym daję pieniądze.
Mhm, mhm.
Ale przynajmniej tak.
Mhm, mhm.
Żeby się uczyć, jakby to powiedzieć, wzajemnego szacunku, no nie?
Okej. Panu czy?
Lepiej tak niż chodzić po, po, po sklepach kraść na przykład. Bo to jest nie, nie, nie fajne.
Okej, okej.
Złapię cię, później masz problemy do więzienia.
Okej.
Ludzie mówią, to złodziej, to złodziej. A po co tak robić?
Okej.
Najlepiej być kulturalnym.
A, a no tak. A du...
Ustępki miejsce babci w autobusie, nie? Jak się, kiedyś się pani dwa, dwa razy pytała, czy przeprowadził pan przez, przez ulicę. Mówię, że jasne.
Pan, y, pana czy?
Nie, ja tu ci pytam ludzi bez, bez, bezpośrednio, tak podchodzę i mówię, prze, przepraszam bardzo, czy mogę poprosić pana, pana o, o jakieś drobne?
No.
No i ludzie dają dwie dyszki, dyszkę, piątkę, dwójkę, zło, zło, złotówkę, nie?
Okej.
Dla mnie bezdomność to, to jest moje życie. Dla niektórych bezdomność to jest y, u, utrata kogoś bliskiego, kogoś ten i nie, podra- nie poradzili sobie z tym.
A na śmierć y, zamarznąć.
Teraz na klatkę albo w kościele, tutaj jest niedaleko kościół taki.
No. No. Czy odezwać w jakichś takich trudniejszych chwilach.
To jak byłem ostatnio, jak, jak byłem na przykład ostatnio małym, to wytrzymałem z nią dwadzieścia minut, nie?
Albo odwiedzić nawet, prawda? Mhm, mhm.
Już jestem tak przyzwyczajony do tego przebywania na klatkach, czy gdzieś,
Mhm, mhm.
czy tak jak, no, mieszkaliśmy tutaj kiedyś na fabryce, na Żoliborzu, czy potem na szkole. No, po prostu już człowiek już jest tak bardzo przyzwyczajony do tego przebywania na ulicy, że już w domu nie wytrzymuje za długo.
A, a jak, jak? Aha. No tak.
Całe szczęście, że nie wieje i że jest ten.
Mhm.
I że nikt nie wpadnie o trzeciej w nocy na pomysł, żeby wyrzucić mnie z klatki. Ja nie kupuję biletu.
Nie jeżdżesz? Nie. No tak, tak, tak.
Nie, ja wsiadam do pociągu.
Ale na, na gapę, tak właśnie? Czy...
Ja wsiadam do pociągu i to, tak, zwa, tak, tak zwany, tak zwany na wypierdol.
I liczysz na to, że
Za dwa miesiące mam dostać spadek.
Okej. Okej. Jakiś...
Za, za który ten, za, za który mogłem, mogę sobie kupić mieszkanie i dla swoich dzieci też mogę kupić mieszkanie.
No właśnie. Mhm.
Mój ojciec był Niemcem i ten, i, i, dla, i dla nich jest wszystko i dla mnie by było wszystko.
I... Utr... Mhm. A otrzymujesz...
Tylko że ja, że ja, ja lubię być bezdomnym. Dużo papierów, kurwa, ten. Ja nie mam nawet dowodu osobistego przy sobie.
No tak.
Od jutra ten, e, planuję zrobić coś takiego, żeby pojechać, a oni mi tam zrobią zdjęcia za darmo, no i wyrobić ten dowód i to wszystko, bo, bo, bo to jest teraz tak, mój ojciec był Niemcem, nie?
Mhm. Aha.
Wszystko musi przejść teraz przez ich niemieckie
Mhm.
do Polski, przetłumaczone, wszystko przez notariusza, przez ten. Człowieku, to jest
No tak.
do marca, to, to, to ja gadałem z żoną mojego ojca, nie?
Aha.
No, no mówi, do, do marca to będziemy musieli, musieli z tym dupcyć, kurwa, nie?
Co?
Tam jest sto pięćdziesiąt tysięcy euro, kurwa, do wzięcia, nie?
Jak
Ja go nie chcę.
Nie chcesz go.
Nie.
Ale został przeznaczony dla ciebie, tak?
Chcę ten, tak, ale ja chcę, żeby moja córka go dostała.
On... Okej. Okej. To przez...
Razem z synem.
Okej. Okej.
Tylko teraz, no właśnie, te wszystkie papiery, że moje zrzeczenie się spadku pójdzie na ten, na syna i córkę i to też trzeba przetłumaczyć przez Niemiec, z niemieckiego na polski, z polskiego na niemiecki i to wszystko na ten.
Mhm. Mhm. Mhm.
I teraz, bo ja, bo ja chcę zrobić tak, żeby oni dostali, bo jest dużo pieniędzy, żeby oni dostali po ukończeniu szkoły.
Mhm. No tak, no tak. To będzie takie rozsądne, tak?
Nie, nie, kurwa, tam nie, nie po osiemnastce, czy po czymś, po osiemnastce, kurwa, to jeżeli oni mają chociaż odrobinę, od, odrobinę moich genów, to po osiemnastce oni by to rozdupczyli wszystko.
No tak, no tak. No tak, osiemnastka to jest taki... No tak.
Tylko żeby już byli bardziej dojrzali emocjonalnie, żeby wiedzieli, że jak się już ma pieniądze, to <laughs> kurwa, nie, na prawo i na lewo, bo w wieku osiemnastu lat, kurwa, to ja bym rozdupczył to, kurwa, wszystko.
Tak, tak. No. Aha. Mhm, mhm.
Tylko, że, że po prostu wiedzieli, tak, trzeba kupić mieszkanie. Ja, ja jestem osobą, która by to rozdupczyła, kurwa, w trzy sekundy.
Normalnie przysiadam się <laughs> do, czasami do kogoś i z nim rozmawiam.
No. Tak.
Po prostu, bo jak już jedziesz po całej Polsce,
No.
z Zakopanego,
Tak.
powiedzmy do Koszalina, do Mielna, bo, bo to, to, to zazwyczaj nad morze walę, nie? Bo zimą, zimą walę nad tym. No to akurat tutaj jestem w Warszawie, bo mam blisko do Katowic. A z Katowic to już mam blisko tam do Wodzisławia, jak ten, bo, bo nie wiem, kiedy mój wujek umrze. No, też chcę być na jego pogrzebie. No i czasami fajnie z kimś pogadać.